Jest pewien typ kobiety, który myśli, że jest sprytny, myśli, że jest bystra, myśli, że ogarnia grę, myśli, że nikt jej nie oszuka, ale prawda jest brutalna. To głupia baba, arogancka, nieświadoma i śmiertelnie ślepa na własną zgubę. A co najstraszniejsze, ona nawet o tym nie wie. Ten typ kobiety niszczy sobie życie z uśmiechem na twarzy i jeszcze ciągnie za sobą każdego, kto jest w pobliżu. Jeśli nie nauczysz się rozpoznawać znaków, ryzykujesz, a że zostaniesz oszukany, zmanipulowany, wykorzystany, albo gorzej, że staniesz się dokładnie tym, czym ona jest. Więc słuchaj uważnie. Każde słowo, które tu usłyszysz, może być granicą między twoją wolnością a twoim emocjonalnym zniszczeniem. Na koniec tego wideo zobaczysz wyraźnie, kim są te kobiety i jak się chronić, pokonać je lub uciec, zanim będzie za późno. Pierwszy z 7 sygnałów, na które powinieneś zwrócić uwagę i być może najbardziej podstępny, to jej obsesja na punkcie uwagi, mylona z wartością. Pamiętasz syreny z mitologii? One nie wabiły cię logiką, ale melodią pieśni, która obiecywała chwałę, uznanie, podziw. Głupia kobieta dzisiaj nie śpiewa, ona publikuje. Nie szuka głębi bytu, ale błyszczącej powierzchni lajków, komplementów, obecności w mediach społecznościowych. Dla niej ilość skierowanych na nią spojrzeń jest miarą jej ważności. To tak, jakby samo istnienie było potwierdzane tylko przez światło cyfrowych reflektorów. Widziałeś to, prawda? Tę kobietę, którą poznałeś, być może pokochałeś, która spędzała godziny na tworzeniu idealnego obrazu, idealnej frazy, filtru, który ukrywał niedoskonałości. A po co? Dla błysku dopaminy od obcych, od pustych wielbicieli, od innych, którzy również tańczą ten sam walc powierzchowności. Nietzsche już ostrzegał nas przed człowiekiem, który staje się tym, co pokazuje mu lustro, a głupia kobieta staje się zniekształconym odbiciem podświetlonego ekranu, tracąc siebie w nieustannej pogoni za zewnętrzną walidacją. Myśli, że ma kontrolę, kształtując swój wizerunek dla świata, ale to świat ze swoimi algorytmami i kultem efemeryczności ją kształtuje, deformuje, opróżnia. Ona nie kocha ciebie, mój przyjacielu, ona kocha uwagę, którą możesz jej dać, walidację, którą możesz jej zaoferować. A kiedy ta uwaga maleje, ona cię odrzuca bez żalu, bo jej wartość jest nierozerwalnie związana z twoją reakcją, a nie z jej własną istotą. To okrutny paradoks. Ona chce być widoczna, ale odmawia spojrzenia na siebie. Głębokość jest wrogiem, Introspekcja zagrożeniem. Po co zanurzać się w mętnych wodach własnej duszy, skoro powierzchnia lśni obietnicą aprobaty? To pierwsza i najbardziej bolesna prawda. Głupia kobieta myli blask powierzchowności z ciepłem istoty. A ty, mój przyjacielu, wpadłeś w tę pułapkę, wierząc, że wymuszony uśmiech ze zdjęcia był przebłyskiem duszy. Drugi sygnał, i to jest cios w brzuch dla każdego, kto doświadczył chaosu, który ona generuje, to brak samokontroli, który prowadzi ją do podejmowania impulsywnych decyzji, które sabotują jej własne życie. Ona nie działa, ona reaguje, ona nie planuje, ona się potyka. Jak zwierzę kierowane jedynie najbardziej pierwotnym instynktem, głupia kobieta jest niewolnicą swoich najbardziej bezpośrednich impulsów. Widziałeś rosnący dług, zastój w karierze, zniszczone relacje. Wszystko to owoc wyborów dokonanych w gorączce chwili, bez najmniejszego zastanowienia nad przyszłymi konsekwencjami. Jung uczył nas o cieniach, nierozpoznanych i stłumionych aspektach psyche, które, gdy nie są zintegrowane, przejmują kontrolę. W głupiej kobiecie cień natychmiastowego pragnienia, natychmiastowej gratyfikacji tańczy swobodnie, niekontrolowany. Widzi coś, czego chce i dąży do tego. Odczuwa emocje i wybucha. Nie ma hamulca, nie ma rozwagi, nie ma mądrości czekania, refleksji, odkładania gratyfikacji na większe dobro. Jutro dla niej nie istnieje. Tylko teraz, teraz imperatywne i żarłoczne. Ty być może próbowałeś być kotwicą, bezpieczną przystanią w jej ciągłej burzy. Ale jak zakotwiczyć statek, który odmawia uznania istnienia portu? Ona ciągnie cię do swojej katastrofy, bo zewnętrzny nieporządek jest tylko odzwierciedleniem wewnętrznego nieporządku. Nie potrafi kontrolować swoich emocji, swoich wydatków, swoich słów. A co gorsza, odmawia zauważenia, że problem tkwi w niej samej. Odpowiedzialność to kaftan bezpieczeństwa, którego nie chce założyć. Usprawiedliwia się, stawia się w roli ofiary, ale nigdy, przenigdy nie przejmuje steru własnego życia. Pomyśl o związkach, które nagle się kończą, o nieproporcjonalnych kłótniach, o straconych okazjach. To nie był pech, mój przyjacielu. To była niewidzialna ręka niekontrolowanego impulsu, tyrania natychmiastowego pragnienia, które odmawia ustąpienia miejsca rozumowi lub długoterminowej wizji. Głupia kobieta to stale wybuchający wulkan, a ty, nierozważny, zbliżyłeś się do krateru, spodziewając się znaleźć ogród. Znalazłeś tylko lawę i popiół. Trzeci sygnał to jej język, ten ostry i bezcelowy miecz, który mówi więcej niż myśli. Ona nie dialoguje, ona monologuje. Ona nie słucha, ona czeka na swoją kolej, żeby wypluć więcej słów. Byłeś tam, prawda?
Na tej kolacji, w tej rozmowie, gdzie dominowała przestrzeń nieustannym potokiem nieproszonych opinii, pustych rad, dyskusji opartych na przypuszczeniach, a nie na wiedzy. Głupia kobieta wierzy, że ilość słów jest synonimem mądrości, że głośność głosu równa się ważności jej wypowiedzi. Schopenhauer ze swoją sceptyczną wizją ludzkiej natury znalazłby w niej doskonały przykład ślepej woli objawiającej się w mowie. Dla niej język nie jest narzędziem komunikacji ani wyrażania prawd, ale środkiem samopotwierdzenia, wypełniania wewnętrznej pustki zewnętrznym hałasem. Przerywa, poprawia bez podstaw do poprawy, wtrąca się w sprawy, których nie zna, z pewnością wyroczni, a co najbardziej okrutne, nie wnosi żadnej wartości. Jej słowa są jak nieustannie brzęczące muchy, irytujące, ale nieszkodliwe w swojej bezużyteczności. Ty próbowałeś na pewno wtrącić słowo rozsądku, rozważenie, inny punkt widzenia. Zostałeś potrącony. Ona nie jest zainteresowana wymianą, wspólnym budowaniem zrozumienia. Ona jest zainteresowana tylko rzutowaniem własnego głosu, zajmowaniem przestrzeni, demonstrowaniem rzekomej inteligencji, która w gruncie rzeczy jest tylko przebraną próżnością. I gorzka ironia polega na tym, że im więcej mówi, tym bardziej ujawnia swoją własną powierzchowność. Mądrość, mój przyjacielu, objawia się w ciszy, w uważnym słuchaniu, w precyzyjnym i dobrze umieszczonym słowie. Głupota, przeciwnie, jest rwącą rzeką słowotoku, która zalewa i topi wszelką szansę na prawdziwe zrozumienie. To okrutna dynamika. Ty chcesz nawiązać kontakt, ona chce dominować. Ty chcesz zrozumieć, ona chce być wysłuchana. I w końcu rozmowa staje się farsą, sceną dla jej nadmuchanego ego, podczas gdy ty wycofujesz się, wyczerpany i pusty, z pewnością, że nic znaczącego nie zostało wymienione. Słowo, które powinno być mostem, staje się nieprzekraczalnym murem. Czwarty znak, i ten jest jednym z najgorzkich do przełknięcia, to jej uparta i chorobliwa tendencja do obwiniania innych za własne problemy. Jest wieczną ofiarą, centrum wszechświata, gdzie nieszczęście zawsze spada na nią, nigdy z jej własnej winy. Odpowiedzialność jest zbyt ciężkim brzemieniem dla jej kruchych ramion, a raczej dla jej tchórzliwej duszy. Słyszałeś te lamenty, prawda? To wina mojego byłego, to wina mojego szefa, to wina społeczeństwa. Nigdy, przenigdy to nie jej wina. Dostojewski w swoim badaniu ludzkiej psychiki pokazał nam głębiny urazy i samooszukiwania się. Głupia kobieta żyje w tym bagnie. Odmawia spojrzenia w głąb siebie, uznania własnej sprawczości, własnej siły wyboru. Dla niej świat to scena, na której wszyscy spiskują przeciwko jej szczęściu, gdzie jest tylko zabawką losu. A co jest w tym najbardziej perwersyjne, to to, że ta postawa ofiary blokuje jakikolwiek osobisty rozwój. Jak może ktoś ewoluować, jeśli nigdy nie bierze odpowiedzialności za własne działania? Jej błędy powtarzają się, Jej związki to niekończący się cykl rozczarowań, jej finanse to wieczna katastrofa. Ale wina zawsze leży po stronie kogoś innego. Ty być może próbowałeś jej pokazać drogę do autoanalizy, introspekcji, odpowiedzialności. Zostałeś odrzucony, oskarżony o brak wrażliwości, brak empatii. Ona woli samoużalanie się od samopoznania. Woli znany ból bycia ofiarą od niewygodnej prawdy samooceny. I stawiając się w tej roli manipuluje. Wciąga cię w swój dramat, oczekuje, że ją uratujesz, że rozwiążesz problemy, które sama stworzyła, a kiedy zawiedziesz w roli zbawcy, stajesz się następnym złoczyńcą w jej niekończącej się sadze nieszczęść. To jest perwersyjna dynamika. Ona projektuje swoją nieudolność na ciebie, na wszystkich wokół, a ty zranioną empatią czujesz się wyczerpany, wyssany przez jej chroniczne bycie ofiarą. Głupia kobieta nie chce rozwiązań, ona chce współczucia, nie chce wzrostu, ona chce usprawiedliwienia dla swojej własnej bezczynności. To niewidzialne więzienie, zbudowane z urazy i samooszukiwania się, i ona wciąga cię w nie razem z sobą. Piąty znak to jej upodobanie do otaczania się niewłaściwymi ludźmi. To nie przypadek, mój przyjacielu. To nie brak wyboru. To świadomy, choć nieuświadomiony wybór, by przedkładać komfort przeciętności nad wyzwanie rozwoju. Widziałeś to, prawda? Przyjaźnie, które wzmacniają jej najgorsze nawyki, które podsycają jej negatywne nastawienie, które oklaskują jej szaleństwa. Jung mówił o procesie indywiduacji, podróży stawania się tym, kim naprawdę jesteśmy, często wymagającej odejścia od tych, którzy trzymają nas w starych wzorcach. Głupia kobieta odmawia tej podróży, przylgnęła do tych, którzy potwierdzają jej słabości, do tych, którzy utrzymują ją w strefie komfortu jej własnej głupoty. Przyjaciółki, które plotkują, które zachęcają ją do wydawania tego, czego nie ma, które wspierają ją w jej impulsywnych i autodestrukcyjnych decyzjach. Woli echo zamiast głosu rozsądku. Woli lustro, które odbija jej zniekształcony i samozadowolony obraz, niż przyjaciela, który skonfrontowałby ją z prawdą. I ten wybór jest fatalny dla jej rozwoju. Jak może ktoś ewoluować, jeśli jego krąg społeczny to bagno przeciętności i samozadowolenia? Ona nie szuka wyzwania, szuka walidacji, nie szuka wzrostu, szuka zgodności. A ty, z twoją chęcią zobaczenia jej rozkwitu, byłeś zagrożeniem dla tej bańki iluzji, i którą zbudowała. To okrutna dynamika. Ona odpycha cię od tych, którzy by ci dobrze zrobili, i przylgnie do tych, którzy ją ściągają w dół. To toksyczna pępowina, która wiąże ją z jej własną ciemnością. A ty, w swoim wysiłku, by wyciągnąć ją z tej przepaści, zobaczyłeś siebie samego walczącego z legionem sojuszników, którzy wzmacniali jej autodestrukcję. Strach przed wyzwaniem, przed zmuszeniem do spojrzenia na swoje wady jest silniejszy niż wola prosperowania.
Ona woli znany ból stagnacji od niepewności zmiany. Szósty znak, i ten jest najbardziej irytujący dla tych, którzy ją obserwują z bliska, to jej niezdolność do uczenia się na własnych błędach. Jest syzyfem duszy, skazaną na pchanie tego samego kamienia pod górę, tylko po to, by znów stoczył się w dół. Byłeś świadkiem, prawda? Tych samych destrukcyjnych wzorców w jej związkach, w jej wyborach życiowych, w jej finansach. To nieskończona pętla porażki, bez refleksji, bez ewolucji. Nietzsche w swojej koncepcji wiecznego powrotu mówił o akceptacji życia w jego całości, włączając w to jego bóle i błędy jako drogę do wielkości. Głupia kobieta przeciwnie, neguje błąd, tłumi go, projektuje, nie analizuje, co poszło nie tak, nie szuka zrozumienia głębokich przyczyn swoich porażek. Po prostu powtarza zachowanie, oczekując innego rezultatu, co jest idealną definicją szaleństwa. Ile razy widziałeś, jak wikła się w ten sam typ mężczyzn, wpada w te same pułapki finansowe, popełnia te same zawodowe pomyłki? I ile razy opowiadała ci tę samą historię, jakby to był pierwszy raz, bez najmniejszego poczucia powtarzającego się schematu? Dla niej każdy błąd to pojedyncze wydarzenie, cios losu, niesprawiedliwość wszechświata. Nigdy nie jest to okazja do nauki, do skorygowania kursu, do wzrostu. To dynamika kompulsywnego powtarzania. Ona jest uwięziona w niewidzialnej klatce, której kraty zostały wykute przez jej własną odmowę konfrontacji z prawdą. Lekcja jest tam, krzycząc, by ją zrozumieć, ale ona ją ignoruje, tłumi wymówkami i rozproszeniami. A ty, mój przyjacielu, który próbowałeś być przewodnikiem, mentorem, lustrem, które odbija prawdę, wyczerpałeś się, bezsilny wobec tej upartej odmowy ewoluowania. Mądrość polega na uczeniu się, głupota na powtarzaniu, a ona, głupia kobieta, jest uosobieniem tego ślepego powtarzania. Siódmy i ostatni znak, najsubtelniejszy i być może najbardziej druzgocący, to jej fałszywe poczucie kontroli, bycia silną, podczas gdy w rzeczywistości sama rujnuje swoje życie. Myli autonomię z nieodpowiedzialnością, wolność z rozwiązłością, a samoafirmację z arogancją. Powie ci z wyższością, że jest panią swojego losu, że nikogo nie potrzebuje, że łamie paradygmaty. Ale ty, z rozczarowanym spojrzeniem, widzisz, jak powoli rozpada się domek z kart. To jest mroczna prawda, którą niewielu odważy się wypowiedzieć. Kobiece wzmocnienie, źle rozumiane lub wypaczone przez płytki umysł, przekształca się w teflonową zbroję przeciwko krytyce, w licencję na przeciętność przebraną za autentyczność. Głupia kobieta używa retoryki bycia sobą, by usprawiedliwić swoje błędy, by uciec od odpowiedzialności, by ukryć swoją niezdolność do radzenia sobie z rzeczywistością. Ubiera się w odwagę, ale drży przed konfrontacją z własnymi cieniami. Głosi niepodległość, ale staje się emocjonalnym pasożytem dla tych wokół niej. Krzyczy o swoich prawach, ale ignoruje swoje obowiązki. A ty, który zostałeś przyciągnięty obietnicą silnej i niezależnej kobiety, Odkryłeś rozkapryszone dziecko, uwięzione w ciele kobiety, przebrane za lwicę. Ona nie rozumie, że prawdziwa kontrola pochodzi z samodyscypliny, odpowiedzialności, samopoznania. Myli brak więzów z brakiem celu i w końcu widzi się samotną, otoczoną ruinami, nie rozumiejąc, dlaczego życie, które wierzyła, że kontroluje, zdradziło ją tak okrutnie. Prawda jest taka, że nigdy go nie kontrolowała, tylko sabotowała pod przykrywką fałszywej wolności. Mądra kobieta, w przeciwieństwie do tej mrocznej postaci, jest antytezą tej egzystencjalnej głupoty. Jest dyscypliną, która buduje mosty tam, gdzie druga wznosi mury. Jest odpowiedzialnością, która akceptuje błąd jako mistrza. Jest skupieniem na wzroście, substancją, która przewyższa pozory. Różnica, mój przyjacielu, nie tkwi w tym, co się wie, ale w tym, kim się jest. To styl życia, postawa wobec istnienia, oparta na świadomych i dojrzałych decyzjach. Nie chodzi o to, ile mówi, ale o głębię jej działań, integralność jej duszy. Taka jest prawda, której nikt ci nie powiedział. Prawda, która została ukryta pod warstwami taniego romantyzmu, niemożliwych ideałów, pustych słów. Kobieta nie jest z natury dobra ani zła, jest studnią możliwości i to do niej, do każdej jednostki należy wybór drogi. Ale głupia kobieta wybrała drogę łatwiejszą, skrót powierzchowności, bagnisty teren samooszukiwania. A ty, mój przyjacielu, zostałeś wciągnięty w to bagno, nie wiedząc, co cię topi. Teraz, z otwartymi oczami, z bólem rozpoznania rozdzierającym cię od środka widzisz. Widzisz blizny, które zostawiła, nie fizyczne, ale te na duszy. Widzisz stracony czas, wyssaną energię, zmiażdżoną nadzieję. Nie ma tu łatwego pocieszenia. Jest tylko naga i brutalna prawda, ujawnienie gry, w którą grałeś, nie znając zasad, nie wiedząc, że przeciwnik grał tak naprawdę przeciwko sobie. Co zrobisz z tą prawdą? Zamkniesz oczy znowu i wrócisz do komfortu iluzji, czy zaakceptujesz ją, choćby była brutalna, i użyjesz jej jako kompasu, by nawigować po tym wzburzonym morzu, jakim jest istnienie? Wybór należy do ciebie. Ból jest prawdziwy, ale ignorancja jest jeszcze okrutniejszym więzieniem. Wiem, że ciężar tych słów jest przytłaczający. To tak, jakby welon został zerwany z twoich oczu, odsłaniając świat bardziej surowy, bardziej szczery. Rozpoznajesz się w pułapkach, w bólach, które opisałem. Wspomnienia wypływają na powierzchnię. Każde z nich to sztylet, który przebija iluzję. Złość miesza się ze smutkiem, niezrozumienie z akceptacją. To nie jest przyjemna lektura, wiem, ale to konieczna lektura. Społeczeństwo, mój przyjacielu, ma niepisaną umowę milczenia na temat pewnych prawd, zwłaszcza na temat tych mroczniejszych dynamik między mężczyznami a kobietami. Polityczna poprawność, dążenie do powierzchownej harmonii, wszystko to służyło zakopywaniu tych prawd pod tonami eufemizmów i romantyzmu. Nauczono nas idealizować, ślepo wybaczać, widzieć tylko świetlaną stronę kobiety, nawet gdy ciemność objawiała się w przytłaczający sposób. Pomyśl o negowanym instynkcie kobiecym, tym, który Jung tak bardzo badał w swoich analizach nieświadomości zbiorowej. Kobieta, podobnie jak mężczyzna, posiada pierwotne impulsy, głębokie cienie, tę samą zdolność do okrucieństwa i samooszukiwania. Ale dominująca narracja przekonała cię, że jest istotą wyższą w cnocie, swego rodzaju strażniczką moralności. Niebezpieczne kłamstwo, które uczyniło cię bezbronnym. Ona ufała instynktowi, a ty rozumowi. Ona działała impulsywnie, a ty z rozwagą. Ona czerpała korzyści z twojej lojalności, pielęgnując jednocześnie własną nieodpowiedzialność. To jest ukryta dynamika, niewidzialna gra o władzę, gdzie męska naiwność spotyka się z nieświadomą kobiecą przebiegłością. Głupia kobieta nie jest istotą złą z wyboru. Jest produktem rozbitej psychiki, nadmuchanego ego i nieświadomości, która ją dominuje. Jest manifestacją woli mocy Nietzschego, ale w jej najbardziej zniekształconej i autodestrukcyjnej formie. Nie dąży do dominacji nad światem, by stworzyć coś wspaniałego, ale by potwierdzić swoją własną wewnętrzną pustkę. To nienasycone pragnienie uznania, studnia bez dna, której żadna uwaga nie jest w stanie wypełnić. A ty w swojej dobroci, w swoim pragnieniu zobaczenia w niej dobra próbowałeś wypełnić tę studnię. Dawałeś miłość, czas, zasoby i zostałeś osuszony, bo nie ma wystarczająco dużo wody w oceanie, by ugasić pragnienie, które pochodzi z duszy, a nie z ciała. Ta rozmowa to lustro, mój przyjacielu. Widzisz siebie w nim? Widzisz doświadczenia, które cię ukształtowały, rozczarowania, które sprawiły, że twoje serce stwardniało? Filozoficzne odkrycie tutaj nie dotyczy kobiety, ale ciebie. Tego, jak postrzegasz świat, jak się odnosisz, jakich oczekiwań żywisz. Jesteś cichym bohaterem tej tragedii, drugoplanową postacią, która cierpi konsekwencje cudzej głupoty. Brutalna prawda jest taka, że głupia kobieta nie zmieni się dla ciebie. Zmieni się tylko wtedy i jeśli ból jej własnej głupoty stanie się nie do zniesienia, gdy rozbite lustro jej własnego wizerunku rozpadnie się w końcu i będzie zmuszona spojrzeć na ruiny, które sama zbudowała. I nawet wtedy nie ma gwarancji. Zaprzeczenie jest potężną twierdzą. Nie szukaj odkupienia dla niej. Szukaj odkupienia dla siebie. Obudź się z hipnozy, z komfortowego i fałszywego snu, że miłość wszystko leczy, że dobroć wszystko zmienia. Nie wszystko jest miłością, nie wszystko jest zmienne. Niektórzy ludzie są przepaściami, a jedyne rozsądne, co można zrobić, to odsunąć się od krawędzi. Akceptacja tej prawdy to nie cynizm, to dojrzałość. To uznanie, że życie nie jest bajką i że ludzka natura w swej pełni obejmuje zarówno światło, jak i cień, a cień w głupiej kobiecie rzutuje się w sposób druzgocący. Poczuj ciężar tej prawdy.
Emocjonalną gęstość, którą niesie. Nie jest łagodna, nie jest pocieszająca. Jest jak błyskawica, która oświetla ciemny pokój, odsłaniając kurz, pajęczyny, niedoskonałości. I być może ból, który teraz czujesz, jest początkiem prawdziwego wyzwolenia. Wyzwolenia z iluzji, że miłość musi być ślepa, że empatia musi być nieskończona, że druga osoba zawsze jest godna twojego bezgranicznego poświęcenia. Nie daję ci łatwych odpowiedzi, daję ci lustro, a to, co w nim zobaczysz, może być niepokojące, ale to jest twoja prawda. Prawda, która była ukryta, czekając na odpowiedni moment, by się ujawnić. Czy chcesz kontynuować, zanurzyć się jeszcze głębiej w tę otchłań, czy może dawka rzeczywistości na dziś już wystarczy? Skomentuj poniżej.